That is one big pile of shit.
Witajcie, moi drodzy, przy mikrofonie jak zwykle Wiking, a wy oglądacie Rogue Warrior. Moi drodzy, produkcja, no nie oszukujmy się, skoro ląduje w tej serii, to raczej udana nie będzie. Strzelanka opowiadająca historię założyciela szóstego oddziału Navy SEAL, dzisiaj bardziej znanego jako DEVGRU, czyli słynnego Dicka Marcinko. Chyba nawet gra była przez niego produkowana, ale tu już mogę się mylić. Niemniej, no, to nie jest udane. To jest naprawdę nie do końca udane. No nic, sprawdźmy, jak w to się gra. Zobaczmy, zacznijmy nową grę. Tak, chcę. Stare save'y mi pobrało.
A spec warrior. One who gives a fuck. That's me. Whether I'm prowling and growling or going full fucking Faulkner with lots of sound and fury, you count on this. I get the job done. And today, that means flying under the radar, deep into North Korea. The brass running this op is a dumb SDOT named Admiral Travis Mason.
No, grubo zaczynamy w północnej Korei.
He tells me the mission is beyond classified, so I'm running a skeleton crew, minimum footprint, maximum impact. SOP for assholes like me. I trained these men up through the SEAL program. They've saved my ugly ass more than once. They're dirt bags and hard motherfuckers. When I'm staring death in the face, it's them I want watching my six.
Szczegóły, widzę, stwierdziły, że dzisiaj będą nieobecne. Okej. Palec pokoju oczywiście musiał się pokazać.
A mole inside the North Korean regime has intel on a munitions factory producing a new breed of missile. My orders are to make contact, then recon the factory. The brass is calling it a simple op. Typical snoop and poop. One thing I learned, it's a thin line between a simple op and a total goat fuck.
Po pierwsze, Koreańczycy na pewno się nie zorientowali, że wlecieliście w ich przestrzeń powietrzną.
뭐였지? 공격!
W tym momencie misja zaczęła zmierzać na południe.
Check the bodies. That asshole's still twitching.
Nieźle wyszkoleni, że stoją i się gapią jak debile.
Commander, this is Peyton. What's your status?
It's a total goat fuck. Goddamn KPA were waiting for us. My men are dead.
Jesus Christ. Abort!
Fuck no.
No dobra, będziemy grać naszym Rambo, chociaż jak chcesz w pojedynkę HVT
Lights out, motherfucker.
eskortować. O, co tu się dzieje się? Właśnie jaką mamy broń? Mam P5 i coś, co miało być Mark 23 Sokom, ale trochę źle wyrenderowali. O, wyrzuciłeś magazynek. Świetnie. Tak, ja wiem, że to jest zwykłe przypierniczanie się do tej gry, ale no inaczej się po prostu nie da.
Chew on this, fuckhead.
Wiele to się nie zmieniło. Poza faktem, że nic nie widzę. Przynajmniej ma nieskończoną amunicję. Nie potrzebuję kałacha.
Rock and roll, motherfuckers, rock and roll.
Drop dead, motherfucker, you fucking amateurs.
Wychyl się. Albo i nie. No, to już temu też coś strzeliło do głowy. Jak czekała ta lina przygotowana.
Bring the noise, bitch. Here comes the pain.
No. Te granaty to takie... Nie powiem, żeby były za mocne. Równie dobrze mógłbym w nich jabłkami rzucać.
Chew on this, fuckhead. Man, I might as well have a bullseye on my ass. Boom time.
Co? Udało się? Udało się nawet. Ale mistrzami prowadzenia to wy nie zostaniecie, nie? To nie jest pieczyniak. To jest zwykłe... Chociaż założone to jak z pieczynga, ale... Dobra. To ja chcę.
Świeża taśma. I lecimy. Uwielbiam, jak mi niknie obraz w randomowym momencie.
성에 문제가 있는 것 같다.
No, inna sprawa, że w tym momencie wywołaliśmy już konflikt atomowy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Koreą Północną. Nie? Bo tak by się to skończyło. Dobra. Nic ciekawego. Myślałem, żeby tę tetkę wziąć, ale...
I got bullets for every one of those motherfuckers.
Snajper. Dobra, zniknął. Patrzę, czy przy okazji gdzieś nie będzie amunicji, ale widzę, że ona nie...
You gotta be fucking kidding me. Bye, motherfuckers, fuck! Knock, knock.
Admiral, you read me?
No to ze spotkania raczej nici.
5 by 5. Tell me you got there in time.
Matter of perspective. I recovered the intel. Commies are building the missiles right here in Ungi. The factory's by the docks.
Good. Maintain your objective. Find out what they've got, and if necessary, destroy it. Marcinko, you copy that?
수류탄을 쏘! 경계하라! 총을 쏘고 있다!
Marcinko, respond, damn it! What the hell is going on?
Payback. The brass in Washington called this a simple op, but Mr. Murphy already called their bluff. Now, that's the factory. The great leader must have a tiny dick.
총에 문제가 있는 것 같아.
No cóż, moi drodzy, myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć naszą grę. Zakończyć ten odcinek i oczekiwać po prostu na następne, chociaż nie będą się pojawiać tak regularnie, jak pojawiały się odcinki z rajdu na Berlin. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Jeżeli tak, pamiętajcie proszę o kciuku w górę oraz subskrypcji i dzwoneczku, by pomóc mi rozwijać kanał. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć.